Po pile. Potem wykonuje się niewielki otwór w środku jednej płytki i trochę większy w środku drugiej. Następnie wycina się mniejszą i grubszą płytkę z żelaza nazywaną rdzeniem i wierci w niej duży otwór. Płytka tylna oraz rdzeń zostają pokryte bardzo wytrzymałym klejem epoksydowym oraz skręcone śrubami. Połączenie musi być mocne, aby znieść działanie silnego pola magnetycznego. W otwór wkleja się filtr z gąbki, aby zapobiec przedostawaniu się kurzu do wnętrza głośnika. Następna faza to naniesienie kleju na kosz głośnika, element odlewany z aluminium, który utrzymuje całą konstrukcję. Potem przykręca się płytkę przednią, tę z większym otworem. Od spodu przykleja się ceramiczny pierścień wykonany z proszku magnetycznego, tak zwany feryt. Po zamontowaniu ferytu pokrywa się go klejem, odwraca kosz i przykleja tylną płytkę. Rdzeń umieszcza się w dużym otworze przedniej płytki, centrując go specjalnymi podkładkami dystansującymi. Po zamontowaniu końcówek elektrycznych całą konstrukcję wkłada się do maszyny magnesującej. Napięcie sześćset woltów tworzy bieguny ujemny i dodatni, zmieniając całą strukturę w magnes stały. Potem uzwaja się elektromagnes, który będzie oddziaływać z magnesem stałym. Elektromagnes to urządzenie, które generuje pole magnetyczne tylko w chwili, gdy płynie przez nie prąd. Na rdzeń nawija się izolowany drut miedziany, przyklejając go do plastikowej tulei. Biegun dodatni elektromagnesu będzie przyciągany do bieguna ujemnego magnesu stałego. A bieguny ujemne, powinniście pamiętać to ze szkoły, będą się odpychać. Bieguny elektromagnesu bez przerwy zamieniają się miejscami, ponieważ cewka zasilana jest prądem przemiennym i przełącza się pomiędzy plusem i minusem wiele razy na sekundę. Dzięki temu magnesy przyciągają się i odpychają, wprawiając cewkę w szybki ruch. To z kolei powoduje wibrację membrany i powstawanie fali dźwiękowej. Proste, prawda? Po zamontowaniu cewki pomiędzy płytką przednią a rdzeniem przykleja się tylne zawieszenie głośnika, elastyczną tkaninę, która porusza się wraz z cewką i zapobiega tarciu o strukturę magnetyczną. Klejenie membrany. Wykonuje się ją z kartonu, plastiku lub metalu. Następnie lutuje się przewody. Prąd płynący ze wzmacniacza dociera przewodami do dwóch końcówek połączonych z uzwojeniem cewki.
Jeszcze test ruchu membrany i można przykleić kartonową nakładkę przeciwpyłową. Ostatni krok to test dźwięku. Głośniki podłącza się do generatora sygnałów o różnych częstotliwościach. Pracownik upewnia się, że elektromagnes i membrana mogą się swobodnie poruszać. Komputer analizuje falę dźwiękową z głośnika. Kolumny wyposażone są zwykle w dwa głośniki, nisko- i wysokotonowy. Niskotonowy ma dużą membranę, która porusza się wolniej dla uzyskania niższych częstotliwości dźwięku. Wysoko, wysokotonowy szybciej generuje wysokie dźwięki. Niektóre kolumny mają także trzeci głośnik dla tonów średnich. Teraz brakuje już tylko dobrej muzyki.